Dobra, ja chcę coś powiedzieć też jeszcze.
Dobra, no to możesz mówić, bo już włączyłem.
Już?
No.
Dobra, to jak dropnie zmianka albo dodanie, to ja robię ci loda, Rej.
Dobra. O, zmianeczka. <laughs> Serii z PL-a zawdzięczam już ponad 200 subskrypcji, za co jestem w sumie wam bardzo wdzięczny. Co prawda był konkurs, ale i tak chciałbym ciągle nabijać te subskrypcje, żeby lecieć po to powiedzmy, że 1500, bo już dawno przekroczyliśmy równy 1000, z czego się naprawdę bardzo cieszę. Dlatego zostaw już teraz subskrypcję, jeśli kanał ci się nie spodoba, albo po prostu film cię będzie nudził, czy coś w tym stylu, po prostu ją cofniesz. A jeśli nie, ona zostanie i na pewno będę się cieszył, bo będę wtedy bliżej 1500 subskrypcji, na czym mi teraz bardzo zależy. Także bez głupiego przedłużania lecimy z odcinkiem. Trzeci odcinek z PL-a, no i lecimy sobie ostro. Zaczniemy od odebrania zwykłego, białego konia. Chcę odebrać zdjęcie konia, kup 100k, więc no jest fajnie. A jeśli już mówimy o pieniądzach, odezwał się do mnie jeden z widzów i poprosił mnie o 2kk. Rzuciłem mu te 2kk i dał mi też oto taką moją wymarzoną zbrojkę mnisią plus 3, znaczy no z kadekiem plus 3 przyspieszenia. Nie jest ona może zbytnio dużo warta, ale jednak wiem, że po bodajże 4 nieudanych próbach wbicia KDK plus 3 dostałem ją, więc w sumie taki miły podarek dla mnie. Jadę sobie teraz do celu, bo odebrałem tą misję na konia i będę robił drugi poziom, także gdzieś tutaj muszę dojechać. No właśnie, te misje na konia w sumie są przyjemne, przynajmniej te pierwsze, chociaż jak się zapomni i się zejdzie z konia, no to trzeba czekać później 24 godziny, co jest chore, także ja teraz muszę jechać do stajennego. No i pierwsze podejście, wyniki dla zwykłego, niestety nie udało się. Leję sobie teraz bestialskiego kapitana, ogólnie zmienili respy, widzę w tym Metinie, bo nigdy tutaj się na PL-u przynajmniej nie respił bestialski kapitan, jeszcze no za moich czasów bynajmniej. No a teraz spotkałem gościa, no i go klepię, no nie wiem, już powiedzmy, że chwilę go biję i nagroda za zabicie go normalnie jest epicka, znaczy w sumie drop z niego <laughs> żaden. No i po drodze spotkałem jeszcze Metina Zazdrości, także sobie go sklepię. I ciekawe, co z niego w sumie wypadnie, nie wiem, raczej na więcej niż kołu nie liczę. No i jest KD uchylenia plus 3, nie wiem, tam powiedzmy, że z 300k do przodu. I księga umiejętności, tylko która to jest księga? No właśnie, nie ma tutaj takiego podświetlania najnowszego przedmiotu, przez co nie wiem, ale chyba jest to wilczy pazur. Czyli w sumie największy shit, jaki może być. No i robimy drugie podejście z levelem konia, no i teraz siadło. Także no jutro <laughs> niestety będę musiał kupić kolejne medale. Dlaczego niestety? No bo właśnie trzeba czekać te głupie 24 godziny, co mnie strasznie męczy. Ale teraz sobie pomykam na tym koniu, więc mogę coś popolować na jakieś metiny, albo po prostu pójdę expić, bo no trzeba wbić minimum 30, może nawet 35 level. No dobra, no i lecimy sobie z kolejnym metinem przy okazji na czacie. Piszę też, że chcę kupić Że chcę kupić właśnie bransoletę, naszyjnik i właśnie buty z HP. No i goście się do mnie zaczynają odzywać, także będzie z czego wybierać. Mam nadzieję, że będę miał już ten ekwipunek pod expa i pójdę sobie spokojnie na czarne orki. Jak na razie dropła mi jakaś słaba KU. Chodzę sobie właśnie po sklepach, mam 10 FPS-ów i spotkałem taki oto miedziany naszyjnik na 8 poziom, 500 HP za prawie 1 kk, może troszeczkę przepłacam, ale nic z HP na rynku nie ma, także wydaje mi się, że jest to dobre rozwiązanie. Zawsze to 500 HP więcej na tym poziomie daje dużo, naprawdę daje dużo, jeszcze trochę więcej obrony, przynajmniej załatwię sobie tarczę i będę mógł spokojnie już lecieć z expem. Chociaż no pasuje mi załatwić chociaż tą bransoletę, no nie wiem, ja przeszukam jeszcze może inne królestwa, może coś z HP znajdę do tych 20 kk. No bo kurde, nie chce mi się expić i ciągle padać na tych czarnych orkach. No i będę sobie teraz wbijał KD uchyłki plus 3 do mojej zbrojki. No i w sumie to było pewne, że pęknie. No dobra, także przyszedł czas też na mnie. Nie zrobiłem tego ekwipunku. Może mi się uda jakoś poekspić, jeśli nie po jednej grupce, to po dwie, ale na pewno nie będę mógł uciągnąć całego spota, także no ja zakładam PDK, no i lecimy sobie z expem. No dobra, jest event, jest możliwość wydropienia kochanego reniferka, czy tam ogólnie tego wierzchowca, ale tym razem mi niestety nie wypadł. Doszedłem do wniosku, że lepiej będzie mi expić na pustyni i za chwilę będę dobijał sobie 27 level, ale nie chcę tych wszystkich poziomów nagrywać, bo to jest trochę nonsens. No dobrze, także mamy już kolejny dzień, mamy jak na razie 29 level. No i niestety skończył mi się pedek, także odpuściłem sobie już grę wczoraj, ale teraz trzeba nabić ten 30, żeby móc na lajcie robić sobie tą alchemię. Także no ja zluruję kilka spotów, wybiję ten 30, no i pewnie zobaczymy się, jak będę robił misję na konia, no bo wiadomo, trzeba pilnować tego czasu. Ekspię sobie teraz i ogarnąłem taką w sumie całkiem ciekawą opcję. Wylosowało mi tutaj 3 karty, wydaje mi się, że muszę zabić te 3 bossy i wtedy dostanę jakąś nagrodę, także później się tym zajmiemy oczywiście po tym jak zrobię konia, a teraz no lecimy do tego 30 levela. No i mamy 30 level up i przy okazji powiem wam, że wydropiłem naprawdę zadziwiająco dużą ilość oczu pająka. 12 sztuk, nie wiem z czego, pamiętam jeszcze kiedyś te oczy pająka kosztowały całkiem dużo, jeszcze 4 pajęcze sieci, wiem, że no to jest na pewno coś warte. Później może się dopytam, jeśli nie zapomnę, ile to kosztuje. No i trzeba będzie dzisiaj już wystawić ten sklepik z jajkami i ogólnie z tym wszystkim, co wydropiłem, bo zawsze to jakiś hajsik na pewno wpadnie. No i pierwsze podejście pod trzeci level konia siadło bardzo fajnie. Dobrze, także jestem na postaci Kuby i ogólnie gość tu ma takiego fajnego reniferka, którego mu bardzo zazdroszczę. Może z niego bić, więc no wydropił 4 jajka magiczne. Przedstaw się, Kubuś.
Sieman, sieman.
No i będę je otwierał, bodajże 3 razy się je otwiera, także będę miał w sumie to do nagrywania. No i tak z pierwszego, no 2K, czy tam 20K, 30K, księga dzikiego zwierza, to jest chyba coś porządnego. No i dobra, jeszcze jedno magiczne jajo, fasolka zenf, bodajże razy 1. Także no w sumie lipny drop, ale zobaczymy, co będzie później.
No co pół godziny można otwierać.
No więc no, widzimy się za pół godziny.
Ludzie, patrzcie to, jak gość mi dał jakiegoś peta normalnie. Ja je małpiszę na...
No normalnie.
A jak to się w ogóle, jak tego się używa?
No to klikasz na niego, 100k płacisz.
O Mały małpiszon.
No.
To nie wiem, może jakoś inaczej go nazwę. No i już wybrałem nazwę, także lecimy. Wykluć mam go, tak? I to będzie jakaś małpka czy coś?
Tak. I potem go musisz karmić, ale nie jakimś żarciem, wiesz, takim bananami czy coś, tylko normalnie itemami.
Sianem. Itemami, a jakimi itemami?
Wszystkim brońmi czy tam zbroję.
Oj, dziwne to w sumie jest. No to dobrze, bo nie będę musiał tego wyrzucać. Czekaj, ogarnę, przywołaj swojego zwierzaka. Dobra, i jeps, jesteś tutaj. Ej, w sumie taki kochany.
No.
No to fajnie, to dzięki ci.
Luzik, luzik.
PZ 1,5%. Aha, czyli 1,5% mojego, tak? Całego.
To ładnie, no to ci dodaje, nie? HP.
No i jak mam jakby zwiększyć te bony?
No i się go expi.
Nakarmić go. Czy expić? Aha, expić, dobra, ogarniam to.
No, expi się go, 4 kulki czerwone expi się, potem jedna niebieska mami.
O kurde, no to nieźle.
No to patrzcie, jak się karmi ministranta.
No to on przychodzi po kolędzie, <laughs> dajecie mu taki wachlarz, taki, że kurde, nie wiem, dzwonek, wszystko. Klikacie nakarm i dostałem bodajże 10 tysięcy punktów. I jest całe kółeczko.
Dobra, ja chcę coś powiedzieć też jeszcze.
Dobra, no to możesz mówić, bo ja już włączę.
Już?
No.
Dobra, to jak dropnie zmianka albo dodanie, to ja robię ci lodarej.
Dobra. O, zmianeczka. <laughs> Nie no, tak, żartuję. 10k i teraz znowu 30k. Eliksir księżyca, no i oczywiście Rada Pustelnika.
O, dobra, kurwa, to jakieś lizanko.
No, to kliknę XD. No, może być. Dobra, no i lecimy sobie z badaniami biologa. Pierwsze oddajemy bez i dostajemy za to w sumie jak zawsze gówno. No i lecimy sobie z grzybami Tue. Pewnie też dostanę gównianą nagrodę. Dostałem żelazny hełm plus 2. Nieźle, kurde, gówno. Także Kuba ma wam coś do powiedzenia.
No, także jak dropnie teraz zmianeczka albo dodanie, to tam wskakuje na butlę do reja.
No to zapraszam, jak coś, no to otwieraj.
Dobra. Niebieska smocza fasola. Kurwa Yangi. Yangi! Kurwa biała perła.
Kurwa. 35 level muszę mieć za sobą, no i doszło do tego, że administrator dał do drugiej w nocy 75% expo. Na ogólnie chyba na całym PL-u jest tak, więc o tutaj jest serwer 75%, więc wow, naprawdę można expić. Będę expił sobie z Kubą, wiadomo, oczywiście odpalę jeszcze jednego PDK, on będzie miał liderkę i w ten sposób będziemy expić w PT V1, więc no ja jadę tam, no i pewnie zobaczymy się już w środku. Ogólnie idziemy sobie na czarne orki, bo oczywiście w V1 sobie nie poradziliśmy, no i szkatułka wodza orków, bęk, boski łuk Moreli, no nieźle, no bo ogólnie ubiliśmy wodza orków, więc jesteśmy kozaki jednak trochę, no i teraz będziemy expić. No dobra, no i za chwilę będę wbijał ten 35 level, skończyły mi się pedeki, Wszystkie ekspiłem, no coś około 2 godzin z Kubą, no później on już wbił ten 35, więc zostałem sam. No i to drugie kółko już przeniosłem się w sumie na pustynię z czarnych orków. No i jakoś leci, no za chwilkę będzie jeszcze kurde kilka procent, tylko że na nagrywaniu straszne lagi, nie da się w sumie bić. Ale jest 35 level, także no nie wiem, co mi teraz pozostaje, pewnie dropienie przez całą noc. Chociaż nocki w sumie nie planuję robić, bo mi się nie chce. Jeśli chodzi o peta, mój ministrant ma już level 22, także całkiem fajnie. Już jest w sumie nawet późna noc, no w sumie nie taka późna, 23, a już jestem śpiący, bo rano nawet wstałem, więc chyba zaraz pójdę się kłaść. No dobra, także będziemy wbijać 17 punkt Berserkowi. Jeps. I uwaga, czy siądzie na M? Kurde, nie siadło, bo miałem w sumie KU i teraz będę musiał szukać Berka, OZ-ka na Berka. Tak, dobrze to powiedziałem, już jestem śpiący, ale chyba dobrze to wszystko podmieniałem, także ja szukam OZB, serki, jeszcze poszukam może tego ekwipunku z HP, to będę sobie jakoś lepiej radził. No bo kurde, mój ekwipunek strasznie ssie, mam też dużo rzeczy do sprzedania, także na noc można ustawić sobie sklepik. No nie, no jakoś to powinno wyjść, powinienem jakoś ten hajs zarobić. Bo jak na razie, no <laughs> się strasznie tą postacią, po prostu jest lipa. Powiedzmy, że przeglądałem większość tych sklepów i okazało się, że jestem narażony na duży wydatek, bo OZ Berserk kosztuje od 2 do 3 kk, także no ja tutaj sobie znalazłem sklepik, gdzie jest po 2,5 kk. No i pierwsze podejście, bardzo chciałbym, żeby to weszło, bo no jednak 2,5 kk to jest duże, to jest dużo jak przynajmniej na ten level, także jeps. No i oczywiście kurwa musiało spalić, jak ja tego Metina nienawidzę. Dobra, kolejne, kolejne, gdzie to było? Tutaj. Drugie podejście. Jezu, ale mnie laguje. Dobra. Uwaga. No to jest chore. Ja pierdzielę. 7,5 kk. No nice, nice. Benz. I uwaga. Aha, jeszcze muszę użyć, no racja. Myk. I znowu nie siadło. Boże. Co jest z tym nie tak? Nienawidzę mojego szczęścia. Pamiętam, jak wydawałem na starej postaci jeszcze kiedyś w Metinie na to pieniądze. To było po prostu straszne. Tylko to mnie też laguje. To też mnie boli, naprawdę. Jep. Uwaga. No znowu nie siadło. Co jest nie tak z tą postacią? Kurwa. Ja pierdzielę. Dobra, ostatni berserk, jaki tutaj jest. Nie, jest jeszcze jeden, ale dobra, nie kupię od razu. Może tym razem wejdzie. Bardzo bym chciał. Uwaga. Jestem jeden w końcu. Jezu. 10 kk lub 12,5 wydałem. Ja pierdzielę. Dobra, to berserk KU. Nie mogę użyć, bo mi brakuje doświadczenia. No nieźle, kurde. No i w sumie to było na tyle w tym odcinku. Tak w sumie niemiło się skończy, bo wydałem cały swój hajs, a mogłem mieć za to dużo w sumie. No ale dobra, nieważne. Dziękuję za obejrzenie. Zostaw łapeczkę w górę, subskrybuj kanał. Na razie i cześć.
Dobrze, także polecimy sobie teraz z wynikami konkursu. Słaba jakość, jeszcze dodatkowo tutaj gdzieś jest pasek, znaczy ogólnie jakaś tam, nie wiem, link do strony, do Bandicama, ale w sumie <laughs> nieważne, bo nie chcę mi się jakoś, nie wiem, kupować czy krakować nawet tej wersji. Jest bardzo dużo komentarzy, zauważyłem, że niektóre się powtarzają, także ja muszę usunąć ten zbędny spam, który mi się rzuci w oczy. No i zobaczymy się przy losowaniu. No dobra, także ładujemy komentarze. Jest ich teraz 154, przedtem bodajże było 4 więcej, więc 4 usunąłem. No całkiem wydaje mi się, że sporo było tego spamu i wygrał SIO. W sumie ciekawe, czy dotrwasz do tego momentu i ogólnie masz tak około tygodnia później, jeśli się zgłosisz, co już, jeśli wtedy w tym czasie się nie zgłosisz, no to jest tak bardzo mała szansa, że prawie jej nie ma, ale gdybyś jednak się zgłosił po tygodniu ponad od dodania tego filmu, no to przykro mi, niestety nagroda przepadła. A jeśli chcesz ogólnie się po nią zgłosić, to napisz z tego komentarza, znaczy z tego kanału właśnie, o z tego, komentarz pod tym filmem, jak mam się z tobą skontaktować, przykładowo swój numer GG, albo po prostu się odezwać, żebym ja się do ciebie odezwał, na pewno wtedy się jakoś w komentarzach dogadamy. A tymczasem dziękuję wam jeszcze raz za obejrzenie i na razie, no i cześć.